Oczywiście największy ptak, to zaraz tutaj jest takie westchnienie, słychać. Zobaczymy, jak Regan dzisiaj tutaj będzie latał. Proszę tylko, przypomnę jeszcze, pochować jedzenie. No bo on tutaj może się nim zainteresować. My go nazywamy czasami ciasteczkowy potwór. O, tutaj turyści go tak trochę rozpieszczają. Nie wolno ptaków nam tu karmić, ale wszyscy to rozumieją. A na pewno nie będzie miał leków. Ale podobnie jak to z Shilą, on będzie startował, rozpędzał się tam gdzieś, będzie starał się troszeczkę tego wiaterku łapać po skrzydła i raz w jedną, raz w drugą stronę będę starał się go tutaj tak puszczać, żeby każdy mógł go poczuć nad swoją głową. On na głowach nie siada. I hopla. No, Regan, hop. Ja go muszę tak trochę tutaj wyrzucić, tak jak na zachęty. Troszeczkę nie jest opanowany. I hop. To jest nasz największy ptak drapieżny, większy od tego amerykańskiego, ale dobrze, tutaj już wszyscy yy, czasami tutaj u góry tak trochę nie mieści się na łące i ma taką swoją trasę. Właśnie tam przelatuje do naszych sąsiadów. Możliwe, że teraz tak zrobi. Ostry wiraż. Ciach. I bieliki to są ptaki drapieżne, które uwielbiają ryby. To jest ich największy przysmak. Dlatego związane są z wodą. Polują e, na na przykład jakieś pstrągi, łososie, tak jak w przypadku bielika amerykańskiego. Nasze bieliki, no to różna zdobycz tutaj, różne rybki łapią, to co się akurat tam nadarzy. Mimo dużych rozmiarów, bo nasze bieliki europejskie mogą ważyć nawet siedem kilogramów i mają dwu i pół metrowe skrzydła, tak więc potężne ptaki. Mimo tych dużych rozmiarów potrafią latać tak sprawnie, że dogonią i złapią kaczkę, kormorana, jakąś łyskę, czyli ptactwo wodno-błotne. Bielik nie tylko ryby będzie tutaj preferował, ale też ptaki, wliczając to te największe, czyli gęsi, nawet łabędzie, czaple, żurawie. Że bielik jest takim postrachem tutaj zwierząt wodno-błotnych. No i teraz znowu tutaj niziutko. Pany, bo tutaj okazuje się bielik nie jest takim czystym orłem, tylko należałoby go nazywać orłanem. Naukowcy troszeczkę tutaj Rozdzielają orły właściwe od bielików i bieliki należą do grupy orłanów. No, a największe ptaki drapieżne to są sępy i kondory. To są te, które żywią się tylko i wyłącznie padliną, a więc tylko to, co sobie znajdą, będą zajadały. Czyli one aktywnie nie polują. No taki bielik w zimie, gdy woda mu zamarznie, też padlinę zjada, bo nie ma wyboru. Ptaki gdzieś tam odlatują, woda zamarza, no i bielik też wtedy będzie sobie zajadał to, co po prostu sobie znajdzie. No i teraz taki dłuższy przelot. Jeżeli jeszcze raz zrobi takie kółeczko, to już damy mu odpocząć. Hops. No, hop. Chyba usłyszał, zrozumiał. No i uwaga, starczy mu paliwa. Tak jest. Doleciał. Także dzisiaj taka siłownia była dla tego ptaka. Musiał bardzo ciężko tymi swoimi skrzydłami pracować. No i powolutku Regan z nami się pożegna, wraca do swojej budki.